Czy wszyscy na pokładzie?
Tak.
Tak.
Dobra, odsumowujcie pierwsi. Płyniemy.
Uwaga!
Mamy godzinę trzynastą dwadzieścia. W obecnej chwili wypłynęliśmy właśnie z bazy promowej Westerplatte w celu skontrolowania poszczególnych jednostek.
Halo, halo, słucham cię.
Powiedz mi, na co płynąć.
Płyńmy w kierunku na Hel i rozglądajmy się.
Dobra, przyjąłem.
Nic na horyzoncie chyba nie widać, co? Bo ja patrzę.
Tam z przodu coś jest.
Na dziobie?
Tak?
Faktycznie, no coś płynie.
Wydaje mi się, że tam żaglówka jest.
Ale daleko od nas, chyba z pięć mil. Słuchajcie, na dziobie mamy jakąś jednostkę pływającą, także podpłyńmy do niego.
Okej, przyjąłem, płyniemy. Odpływamy teraz szybko, ponieważ osoby, które znajdują się na tym jachcie, mogą nas zauważyć, w sensie nasze jednostki kontrolne, więc staramy się jak najszybciej zainterweniować i zobaczyć, jeśli mieli chęć wyrzucenia jakiegokolwiek pakunku z narkotykami. Dzień dobry, służba celno-skarbowa. Skąd przypłynęli Państwo?
Ze Szwecji.
Ze Szwecji? Ile osób macie na pokładzie?
Zgłaszam się.
Przypłynęli ze Szwecji. Siedem osób na pokładzie.
W takim razie dwie osoby niech wejdą na tą jednostkę, rozpytają. Spytaj proszę Asi, czy jest w stanie przejść z psem też przy okazji.
Okej, Asia, dasz radę z pieskiem wejść?
Myślę, że tak.
Dobra, to wchodzimy. Dobra, to jeszcze raz może się przedstawię. Starszy aplikant, Służba celno-skarbowa. Jakieś tutaj towary akcyzowe macie może?
Wszystko wypite po drodze.
Wszystko wypite, a nic nie wypalone?
Nie.
I gdzie dokładnie teraz płyniecie?
Do Gdańska.
Do Gdańska. Dobra, my się tutaj rozejrzymy po tym jachciku. Dobra, piesek tutaj sprawdzi sobie poszczególne miejsca.
Dobrze, a zobacz tu. Edek tu, góra. Dobry piesek. Tu szukaj, szukaj. Chodź jeszcze tu. No szukaj, szukaj. Dobrze, Edziu, no. I chodź do góry, chodź. Kontrola została zakończona negatywnie, co oznacza, że piesek nie zaznaczył żadnego miejsca, gdzie mogłyby znajdować się środki odurzające. Będziemy po prostu kończyć kontrolę i wracać na swoją łódź. Taka kontrola dla psa jest utrudniona w związku z tym, że cały czas kołysze i piesek musi cały czas utrzymywać równowagę.
Jak kontrola?
Kontrola przebiegła spokojnie. Sprawdziliśmy tu poszczególne miejsca, nie znaleźliśmy tutaj nic podejrzanego, więc spokojnie możemy udać się na naszą łódkę.
Słuchajcie, to płyńcie za nami.
Okej, przyjąłem. Prędkość dziewiętnaście dwadzieścia.